Okej, tak więc hej, cześć, siemano, ziomeczki, z tej strony Leabak i dzisiaj chciałbym wam polecić serwer yy, użytkownika yy, PrzemekHQ. Yy, I P będzie podane w opisie, lecz yy, na razie yy, administracja proszę, aby nie wchodzić na serwer, gdyż jeszcze trwają prace. Na razie zbudowali tylko spawn, ponieważ tak jak Przemek już mówił na swoim kanale, yy, no coś im się stało z serwerem. Ale w każdym razie spawn wygląda dosyć całkiem spoko, tak to wszystko się y, prezentuje. Tutaj macie regulamin, tutaj oczywiście tradycyjny, tutaj takie fajne lampki. Y, już tutaj losowy tryb działa. No i ogólnie to tyle. Tak więc zapraszam was, ale jeszcze nie wchodźcie, ponieważ, ponieważ tak jak mówiłem, jeszcze serwer jest. Jeszcze na serwerze trwają prace. Dzięki za oglądanie, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!